Przejdźmy teraz do widoku szczegółów aukcji, tam gdzie możemy ją kupować albo licytować i zajmijmy się właśnie tymi dwoma akcjami, tak żeby to wyglądało estetycznie, bo w tej chwili wygląda to, jakby po prostu coś na naszej stronie się zepsuło. I zróbmy to na przykład tak, żeby to pojawiło się w takim panelu jak te oferty, przycisk kup, żeby był tutaj z lewej strony, a nieco bardziej z prawej, żeby był ten input z, z wpisaniem ceny oraz przycisk licytuj. Przejdźmy do naszego projektu i znajdźmy szablon Auction Details H T M L Twig. Tutaj od razu pod tym panelem z ofertami możemy dodać sobie nowy panel, w którym wrzucimy te przyciski. Czyli dodajmy sobie div class równa się panel i możemy dać jeszcze klasę panel success, wtedy ten panel będzie zielony. I jeszcze musimy tutaj dodać kolejny kontener div class równa się panel body. Dzięki temu będzie się wszystko wyświetlało ładnie. No i przerzućmy sobie tutaj oba te formularze. Najpierw pierwszy, a potem ten drugi. Zaś sprawdzanie, czy użytkownik jest zalogowany i te formularze w ogóle mają być wyświetlane, możemy przerzucić na wyświetlanie tego panelu, dzięki czemu cały ten panel nie wyświetli się dla użytkownika niezalogowanego. Zróbmy tu wcięcie, jeszcze tutaj w tym formularzu. No i posprzątajmy tutaj te niepotrzebne ify. Ten clearfix też nam nie będzie już potrzebny. I tutaj możemy z przycisku powrót usunąć pull left, no bo ten przycisk już jest sam, więc on się wyświetli poprawnie bez tej klasy. No i zobaczmy, jak to wygląda teraz na stronie. No i na razie nie jest najlepiej. Wszystko się co prawda pojawiło w tym panelu, ale jeszcze trzeba tutaj poprawić to, żeby wyglądało to tak, jak chcemy, czyli pojawiło się wszystko w jednej linii. I żeby to zrobić, musimy renderowanie formularza do licytacji rozbić na poszczególne pola. Więc dodamy sobie tutaj zamiast form damy form start, bid form, dodajmy od razu form end, bid form, co zamknie nam tag, i tutaj dodajmy form rest, bid form, co wyświetli nam token C S R F i tak dalej. No i tutaj chcemy dodać nasz input oraz submit, tak żeby wyglądały ładnie, i możemy to zrobić za pomocą fajnego komponentu z Bootstrapa. Jak wejdziecie sobie na stronę Bootstrapa, wybierzecie komponenty oraz input groups, no to tutaj niżej będą przyciski takiego typu. Będzie input, w którym można coś wpisywać, i obok taki zintegrowany przycisk Go.
Żeby to wszystko wyglądało dobrze, zastosujemy sobie te klasy, które są tutaj wypisane. Więc przejdźmy sobie do naszej aplikacji. No i tak, cały ten formularz musimy wrzucić najpierw w kontener div z klasą input group. Tak, zamknięcie diva dajemy po form end. Następnie zostawiamy form start i form rest, form end. Za to tutaj wyświetlenie naszego inputa robimy w kolejnym kontenerze z klasą input group. I tutaj najpierw wyświetlam sam input, korzystając z metody form widget i mówię, że renderuję bid form kropka price. Zaś ten przycisk, żeby on się tak ładnie zintegrował, dajemy jeszcze tutaj w elemencie span z klasą input group B T N. Świetnie. I jego renderujemy również poprzez form widget i dajemy tu bid form submit. To, co jeszcze musimy zrobić, żeby to pojawiło się w tej samej linii, co przycisk kup, no to musimy dodać do formularza klasę pull left, więc kopiujmy ją sobie z formularza kupowania i tutaj po novalidate dajmy przecinek i wklejmy tą klasę. No i ponieważ używamy tutaj tych klas pull left, no to wrzućmy sobie tutaj zaraz za tym kontenerem input group div class równa się clearfix. Świetnie, przejdźmy na naszą stronę, odświeżmy ją. No i wygląda to w tej chwili już bardzo dobrze. To, co jeszcze warto zrobić, to odsunąć trochę ten przycisk kup od tego inputa do wpisania ceny i zrobimy to już po prostu dodając styl do tego formularza kup, więc dodamy sobie tutaj po klasie pull left, dodajemy style, no i możemy dać na przykład padding right dziesięć pikseli. To nam powinno całkiem dobrze odsunąć te przyciski od siebie. No i jak widzicie, wygląda to bardzo ładnie i w tej chwili jest zdecydowanie bardziej zachęcające do kupowania czy licytowania niż ten widok, który mieliśmy poprzednio.